Delegacja ukraińska zawsze była największa, no bo są naszymi sąsiadami. Wiele osób stamtąd przyjeżdżało, specjalnie organizowaliśmy dla nich tłumaczy, żeby mogli skorzystać ze wszystkich naszych wykładów, paneli dyskusyjnych i atrakcji, które przygotowujemy dla niewidomych, żeby też i oni zobaczyli, co to jest ping-pong dla niewidomych, albo na przykład bezwzrokowe strzelectwo, gdzie bierze się taką specjalną strzelbę albo pistolet laserowy <clears throat> i w sposób udźwiękowiony się strzela do tarczy. No oni kompletnie zafascynowani, że, że w Polsce takie rzeczy można obejrzeć. A my oczywiście z pewnym dystansem, no bo wiecie, to co my pokazujemy, to oczywiście nie jest tyle, co choćby w Niemczech czy w Danii, Szwecji, tak? Ale faktycznie jesteśmy bliżej rozwiązań i możliwości tamtych krajów niż możliwości Ukrainy i Ukraińców niewidomych w stosunku do naszego kraju. Drodzy Państwo, prosimy o pomoc na Ukrainę, na Ukraiński Związek Niewidomych. Drodzy Państwo, prosimy również oczywiście pomoc i dla naszych, dla naszych niewidomych. Zbieramy tę pomoc przecież co roku i to kontynuujemy. No co by nie rzec, jest teraz okres zbierania jednego procentu, więc